Niatsu. Albo poczekaj, ja sam sprawdzę. Weź się wycisz. Czy coś. Weź powiedz jakieś, nie wiem, pięć słów, ale to teraz. Kurwa, nie działa. Czekaj. Czekaj. Mm. Gdzie to będzie? Gdzie to będzie? Impreza? Weź zobacz, jak dać dźwięk z imprezy do tego. Yy, weź zobacz do live'a. Bić napad. Tylko się przybiorę. Yy, postać. Yy, nie chcę tego. Wojna to jest jaki? Aha, ok. Nie chcę mi tego. O, elfikiem będę grać? Nie, lecimy z R P-kiem. Dobra, wbijam. <clears throat> Czekamy na pana Viviego, bo on tu ogólnie coś. No to zrobimy to. O Boże, czekamy na niego. Nino. Boże. Jak mnie czasem wkurza ta ta ta. Blokady brak. Tylko muzykę. Dobra, walić ze dwóch. Wywalaj.
O jest, wrócił. Eee, weź zobacz teraz. Nie wiem, czekaj. Idę zobaczyć na YouTube'a. Czy to w ogóle działa?
Yy, nie chcę tego.
Czekaj. Czekaj.
O jest, wrócił. Yy, weź zobacz teraz. Nie wiem, czekaj. Idę zobaczyć na YouTube'a.
Czekaj, czekaj.
Czy to w ogóle działa? Yy, nie chcę tego. Teraz.
Nie wiem, restartuję live'a.